Dzisiaj na ustach mamy przede wszystkim słowo kryzys i to ten kryzys spowodowany koronawirusem i ten spowodowany pogarszającą się sytuacją finansową miast, jak i ten wywołany reakcjami społecznymi. My w Związku Miast Polskich mówimy, że głównym sposobem uodpornienia się na kryzysy i przeciwdziałania kryzysom jest oparcie się na endogennych czynnikach rozwoju. I chcemy Państwa zaprosić na dyskusję, tym razem o integracji i współpracy. Tę dyskusję chcemy odbyć w przeddzień wejścia w życie nowej, znowelizowanej ustawy o prowadzeniu polityki rozwoju, gdzie pojawiają się takie pojęcia jak obszar funkcjonalny, strategia terytorialna. Tam będziemy właśnie mówić o współpracy, ale bardzo praktycznie. Jednym słowem, jak wykorzystać nowe zapisy ustawowe, żeby lepiej się rozwijać, jak je wykorzystać, żeby lepiej korzystać z nowej perspektywy finansowej czy z Krajowego Programu Odbudowy. I będziemy się posługiwać, jak to zwykle, konkretnymi przykładami polityki senioralnej, strategii Sudety, współpracy z sąsiednią gminą czy wspólnej gospodarki odpadami. Serdecznie zapraszamy 12 listopada.